Me neither.
Ja też nie.
And maybe tomorrow I'm gonna have a makeover with Boots Beauty products, isn't it?
Jutro pójdę na sesję do salonu piękności.
Yeah, me.
Ja też.
And then boys can get us on tomorrow because they're mates with Paul, innit?
Chłopcy nas wprowadzą, bo znają Pola Gałkę.
Yeah, best mate.
Oh, man, that was banging.
To było coś.
I bought played hammering tunes.
Paul ma super kawałki.
Here, what happened to our lovely lady?
A gdzie podziały się nasze piękności?
Maybe they didn't get in. You've got to be sorted to get into a club like that.
Może nie weszły. Wpuszczają tylko wybranych.
Well, we'll get them in, we'll be Kev, 'cause we're going to be nightclub D Js.
Wprowadzimy je, bo będziemy D J-ami.
We're having it now. We've been up all night.
Zaszaleliśmy całą noc i wyrobiliśmy.
We bleached it. Bleached it. Here, and then we get the girls in, we'll be up all night shagging.
A potem całą noc będziemy bzykać dziewczyny.
Hello, Perry. Hello, darling.
Dobrze się bawiliście?
You are disgusting!
Jesteście odrażający.
Missus Patterson, you're a cheeky girl.
Pani Patterson, niezła z pani laska.
Your mum and dad were doing it, weren't they, Kev?
Twoi rodzice to robili.
Shut up, Perry. That is disgusting.
Morda, żygać się chce.
They do not do it.
Oni tego nie robią.
They've only ever done it once.
Zrobili to tylko raz. Obawiam się, że będziemy musieli to zrobić.
Do it.
Razem?
What a revolting thought.
To niesmaczne. Tylko w ten sposób urodzisz genialnego D J-a.
You're right. I'll turn out the light.
Masz rację. Wyłączę światło i zamknę oczy.
Thank God.
Dzięki Bogu już po wszystkim. Nigdy więcej.
What's up, Kev?
Co jest?
I just had a revolting thought.
Wyobraziłem sobie coś niesmacznego.
Hmm? Yeah, we'll be doing that with Candice and Gemma, won't we, Kev?
Niedługo zrobimy to z Candice i Gemmą.
Won't we, Kev? We'll be doing what they're doing, won't we, Kev?
Zrobimy to, co oni, prawda?
Won't we, Kev?
Prawda?
Won't we, Kev?
Prawda?
Won't we, Kev?
Won't we, Kev? Doing what?
Ale co?
Shaking like your parents.
Będziemy się bzykać jak twoi rodzice.
Not shaking.
Oni wcale się nie bzykają.
And maybe you're going to be the one that saves me.
That saves me. And after all, you're my wonderwall.
You're my wonderwall.
Never ever sing that again.
Nigdy więcej tego nie powtarzajcie.
But we like Oasis, Kev.
Bardzo lubimy Oasis.
You do not like Oasis. You're all saggy and rotted.
Nieprawda, jesteście starzy i nawet o nich nie słyszeliście.
You've never even heard of Oasis.
Morning, Perry. What's up with Peter's
Perry, co mu dolega?
Missus Patterson?
Buxter's, Missus Five Times.
Kieliszeczek?
Shut up, Perry.
Zamknij się.
Sorry, Kev.
Cool.
Super.
Greasy!
Well, look who is.
Proszę, proszę, Frędzel i Łajza.
Ginger Pubes and Sadact.
All right, Uncle Paul.
Cześć.
Hi, Bobo.
Um, we done a bit of a mix. Uh,
Przygotowaliśmy miks.
Gets into your bloodstream quicker.
Tym sposobem szybciej uderza do głowy.
cool.
Greasy.
Come on!
You were saying?
Z czym przyłazicie?
Yeah, um, we did a mix.
Mamy miks.
Uh, I don't know.
Yeah, yeah, yeah. First of all, lads, I thought I might give me bathroom a bit of a paint.
Pomyślałem, że moglibyście odświeżyć łazienkę.
Fancy giving us a hand?
Yeah, love to.
Z przyjemnością.
Brushes are in the cupboard in the kitchen.
Pędzle są w kuchni.
Give us a shout when you're finished.
Zawołajcie, kiedy skończycie.
Great.
Thank you. Oh, and lads,
Chłopcy,
you'll see I've just had a banging shit in the bog.
przed chwilą walnąłem klocka. Nie chcę się spuścić.
You might have to push it down.
Trzeba będzie go przepchnąć.
No problem, Uncle Paul.
Nie ma sprawy.
Thanks very much.
Dzięki.
Uncle Paul is so nice, letting us do all that work for him.
Był taki miły. Pozwolił nam dla siebie pracować.
Hmm.
Dał nam pędzle
Shame he didn't have a brush.
And it was so kind of him to give us these.
i farbę.
Hmm.
Shame his tape machine was bust.
Szkoda, że popsuł mu się magnetofon.
Well, he did say he'd listen to it tomorrow when we go round to help him wash his pants.
Może naprawi go do jutra, kiedy już się domyjemy.
He's just such a rinsing geezer.
Równy gość z tego pola.
Rinsing!
Richie.
I got an idea, pal.
Mam pomysł.
What we'll do is walk up to the girls and ignore them.
Przejdziemy koło dziewczyn i będziemy je ignorować.
And they'll be really sad.
Wściekną się. A wtedy przypadkiem je zauważymy.
We'll turn round and go, oh, hello, ladies. And they'll be overjoyed.
I love my big lovely baby so much, Ted.
Moja laleczka ma cudowne cycuszki.
She's got such lovely fancy boobies.
Zobacz.
Look.
What you stop for?
Dlaczego się zatrzymałeś? Muszę się odlać.
You gotta have a
Nie ma to jak sikanie do morza.
the law.
Spróbuj.
It's a floater!
Balas.
You think Gemma saw my poo?
Gemma widziała moją kupę.
I wouldn't mind seeing Gemma's poo.
Mnie by to nie przeszkadzało. Candice i Gemma nie robią kupy.
Candice and Gemma do not poo.
What, like baby spice?
No to smułkę.
Now we're going to have to think of something to really impress the girls.
Teraz trzeba będzie naprawdę wywrzeć na nich wrażenie.
Afternoon, ladies! Been shopping, ladies?
Robicie zakupy?
Lovely afternoon, ladies.
Miłego dnia.
They was impressed, weren't they?
Były pod wrażeniem.
Definitely.
Jasne.
You see the way Candice almost looked at me?
Widziałeś, jak Candice na mnie patrzyła?
She was gagging for it.
Wcięło ją.
Gemma was too.
Gemmę też.
Probably, definitely.
Chyba.